Dzień dobry. dwudziestego dziewiątego grudnia roku pamiętnego dwudziestego. E, tak nam wprowadzają, e, tak nam wprowadzają nowy porządek świata. Tak nam wprowadzają nowy porządek świata. No. Także widzimy, widzimy tutaj ich odbicia zgniłych starych mózgów. No. Paru spleśniałych dziadów, co ograbiło ziemię, wymyśliło, że trzeba to zrobić reset. Oni nam reset będą robić teraz. Oni nam będą reset robić. Atmosferyczny, zdrowotny, gospodarczy. No, no przecież to jest nienormalne. Wrony jeszcze żyją. Wrony jeszcze żyją, to znaczy, że jeszcze świat nie zdechł. No takie syfy są, mamy tutaj, nie? No, to zobaczymy, co będzie dalej. To nic się nie polepszy. O dwa stopnie tutaj jest. I takie coś. I takie coś. Dobra. To przyjemnego dnia życzę. O, tam przebłysk jakiś. A to taki przebłysk. Przyjemnego dnia życzę. Do widzenia.